Siemanko, tutaj Turbo Janek. Dzisiaj z okazji dwudziestu subskrypcji otwieram piętnaście gum turbo. Więc lecimy. Zacznijmy sobie od żółtej, bo mam ich najwięcej. Pierwsza żółta. Mamy otworzone. Guma i auto. Alfa Rem, Re, Rom, Alfa Romeo. Ma koni mechanicznych dwieście czterdzieści. Jedzie maksymalnie dwieście pięćdziesiąt osiem. Numerek zero dziewięćdziesiąt osiem, znaczy zero dziewięćdziesiąt dwa. Białe auto. Bardzo się cieszę, że w końcu mamy tu dwadzieścia subskrypcji. Teraz, teraz otworzę, otworzę sobie zieloną gumę. Nie porwałem. Guma, papierek, auto. Volkswagen biały, ma koni mechanicznych sto dwadzieścia, czyli mniej niż nasz Alfa Romeo. Chociaż mają ten sam kolor. Maksymalne przyspieszenie to dwieście pięćdziesiąt. Więc tak to wygląda. I numerek sto pięćdziesiąt osiem. Teraz sobie wybieram żółta. Żółtych mam najwięcej. Jest. Jest! W końcu! I akurat na tym odcinku Lamborghini. Szare. Ma koni mechanicznych pięćset siedemdziesiąt. Jedzie na godzinę trzysta dwadzieścia pięć. Ma numerek zero sześćdziesiąt osiem.
W końcu jakieś dobre auto trafiliśmy. Znaczy trafiliśmy dobre, ale chodziło mi o takie, no o takie, takie, no wiecie jakie. Nieporwana guma, znaczy porwana, ale nie auto. Chyba nie auto. Guma, papierek, auto. Porsche! Drugie takie dobre auto. Szare, tak samo jak to Lamborghini. Ma koni mechanicznych dwieście pięćdziesiąt. To jest dosyć podobne. A ma maksymalne przyspieszenie trzysta pięć. Ma numerek zero trzydzieści jeden. Oby tak więcej tych aut. A guma niebieska, bo taka mi się wylosowała. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jak Wam się podoba takie odcinki. Guma, papierek i auto. No, Audi Q siedem. Ma numerek zero zero sześć. Ma, ma koni mechanicznych sto siedemdziesiąt siedem. Maksymalne przyspieszenie dwieście cztery. No to może już wyczerpaliśmy nasze szczęście, ale to już jest szare, też jest szare. Jeszcze jakby takie Ferrari nam poszło albo Bugatti, też by było fajnie. Kolejny papierek, guma, papierek, auto. Peugeot ma numer sto cztery. Maksymalne przyspieszenie sto dziewięćdziesiąt siedem. Koń, ma koni mechanicznych sto piętnaście. Jest też szary. Tak jak wszystkie. Były na początku tylko dwa białe. Kolejna guma, czyli zielona, chyba nie, otwieraliśmy, już każdy kolor otwieraliśmy. Więc zielona guma, papierek, auto i speaker brązowy ma koni mechanicznych dwieście, maksymalne przyspieszenie to jest dwieście pięćdziesiąt.
Bardzo lubię dla Was kręcić, kręcić takie odcinki. Kolejna niebieska guma. Więc zostawcie łapkę w górę, jeśli to Wam się podoba. No wygląda to auto ładnie, ale to jest Audi. Ma koni mechanicznych siedemset, czyli to więcej niż Lamborghini. Ale maksymalne przyspieszenie to trzysta cztery, czyli mniej. Jest one czerwone. Kolejna żółta, bo z żółtych pole, poleciały takie auta. Guma, papierek, auto. Jest! Porsche! W końcu i też szare. Ma koni mechanicznych mniej niż to Audi, bo ma pięćset osiemdziesiąt, ale maksymalne przyspieszenie trzysta dwadzieścia pięć, czyli więcej. Numerek zero pięć dwa. Kolejna żółta, bo widzę, że coraz lepiej nam idzie z tych żółtych. Guma, papierek, auto, Maserati. Już chyba mieliśmy takiego. Czerwony, ma koni mechanicznych czterysta, czyli też więcej niż na przykład takie, a nie, nie ma więcej niż Bugatti. E, maksymalne przyspieszenie dwieście siedemdziesiąt pięć, numerek to zero pięć osiem. Polecam Wam kupować gumy turbo. Już nam się zrobiła duża kubka z tych aut, a jeszcze nam zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć gum, czyli już dziesięć otworzyliśmy. Kolejna, no czerwona guma, bo ich zostało mi najwięcej. Tutaj. Guma, papierek, auto. Audi Q pięć, a tutaj było Audi Q siedem. Więc ma koni mechanicznych sto siedemdziesiąt, maksymalne przyspieszenie to dwieście cztery, ma numerek zero zero siedem, czyli po prostu siedem.
I jest szare. Żółte, bo nam z żółtych bardzo dobrze idzie. Tutaj ma otworzenie. Guma. Papierek. Auto. Chyba mieliśmy już takie. Więc tutaj mam Lamborghini, Porsche. Nie, nie mieliśmy jeszcze takiego. Ale mieliśmy już Peugeota. Ma koni mechanicznych sto piętnaście, maksymalne przyspieszenie sto dziewięćdziesiąt siedem, numerek sto cztery. Jest to szare auto. Z żółtych tylko szare idą. Chyba jedno poszło chyba czerwone, ale większość szarych. Zielona guma, bo dawno nie otwieraliśmy zielonej. Guma, papierek i auto mini. Mini. Takie niebieskawo-szarawe mini. Ma koń mechanicznych dziewięćdziesiąt pięć, czyli najmniej. A maksymalne przyspieszenie to jest sto pięćdziesiąt dwa. Numerek sto pięćdziesiąt sześć. Kolejne wezmę sobie czerwoną. Jeszcze nam się żadna nie pała. Guma, papierek, auto. O, mieliśmy już takie. Yy, Peugeot, Peugeot jest. Nie ten Peugeot. Nie, to jest Audi. Audi, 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 Audi. Jest. To jest Audi Q pięć. Tak one wyglądają. Dla przypomnienia ma, ma koni mechanicznych sto siedemdziesiąt, maksymalne przyspieszenie to dwieście cztery i numerek zero zero siedem. I została nam już ostatnia guma turbo, czyli niebieska. Niebieskich mamy, mieliśmy trzy. Więc właśnie ostatnią sobie otwieramy. Guma, papierek, auto, kija. Wydaje mi się, że miałem taką kiję. Czerwona. Ma koni mechanicznych sto dziewięćdziesiąt dwa, jedzie maksymalnie na godzinę dwieście czterdzieści cztery, numerek to jest sto dwadzieścia dziewięć. I teraz zrobię sobie szybkie podsumowanie, więc zgarnę to, wezmę to i ja to wszystko sobie szybko podsumuję z tych aut. W sumie to najszybszy by było Porsche, ale nie tym razem, bo tym razem najszybsze jest Audi. siedemset koni mechanicznych i trzysta cztery na godzinę. Co przy na przykład takim Lamborghini, który ma pięćset siedemdziesiąt koni mechanicznych i trzysta dwadzieścia pięć, mimo że jedzie więcej na godzinę, to i tak ma mniej koni mechanicznych. Tak wygląda nasz zwycięzca. A po naj-, najwolniejszym aucie, to też sobie szybko sprawdzę, to jest to Mini. Ma dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych i jedzie maksymalnie na godzinę sto pięćdziesiąt dwa. Ma numerek sto pięćdziesiąt sześć. I to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Subskrypcję. To na razie, pa!
Pa!